Tak. Tak to wygląda. Witam serdecznie. Witam serdecznie. Dzisiaj kalendarz biodynamiczny, przewidywania na rok 2024. Teraz mamy koniec grudnia 2023 roku i zobaczcie, jak jest ciepło, no nie? Chodzę sobie w sweterku, jest tak około 8 stopni. No i powiem tylko w dalszej części, że to wszystko się sprawdziło, co było zapisane w kalendarzu. A dzisiaj rok 2024 jako ciekawostka. Co będzie? Co będzie? Jaki będzie ten rok? Poszło. Dzięki. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Kończy się rok pszczelarski. Filip!
Tak, jeszcze raz.
Nie gadaj, bo tata nagrywa.
Cisza. I tak jak zawsze przed końcem roku publikuję taką troszkę zabawę przewidywania pogodowe na rok 2004 na podstawie kalendarza biodynamicznego tego dni siewu, o którym nieraz opowiadałem. Także zapraszam wszystkich serdecznie do oglądania. Też powiem kilka słów o tej książce. Bardzo ciekawa pozycja, 600 stron wiedzy o pszczelarstwie, także zapraszam do oglądania. Mieliśmy ciepły grudzień i tutaj z tych przewidywań zanosi się na to, że będzie bardzo ciepły styczeń. A luty i marzec raczej będą chłodne. Więc mamy 2 miesiące, gdzie będzie ciepło i pszczoły nam się mogą po prostu już troszeczkę rozpędzić z czerwieniem. Czy te psy mogą się uspokoić? No i może być problem, bo może być już pewne zużycie pokarmu będzie, a jeżeli matki się rozczerwią w wyniku tego ciepła, no to zużycie po prostu pokarmu będzie lawinowo duże i może być tu problem z wieloma, szczególnie takimi silnymi rodzinami, że będzie im ubywać tego pokarmu i już tam w lutym trzeba będzie po prostu bardzo tych pszczół pilnować pod względem Tych zapasów pokarmowych. No jasna sprawa. Także tutaj ten początek tego roku no, zapowiada się jako taki no, dość kłopotliwy dla pszczelarzy. No i może po prostu ta zimowla wymęczyć dość pszczoły, także musimy tutaj odpowiednio działać. Ja bym zalecał przez cały styczeń jeszcze trzymać te pszczoły na otwartych dennicach.
Dobra, zobaczymy, jak zimuje ten duński Buckfast. Suchutko. Tu trochę mokro, nie wiem dlaczego. Pięknie. Kłąb jest tu. Bardzo spokojnie. One nigdy nie żądlą. One chyba żądeł nie mają. To są tak niewyobrażalnie łagodne pszczoły, że jest dość suchutko. Także będzie dobrze.
Wracam do tego, że będzie ciepły ten styczeń. Po nim początek lutego też może być dość ciepły, ale w końcu to zimno przyjdzie. I ciekaw jestem, ile potrwa, bo marzec jest opisany w ten sposób, że będzie dużo światła, dużo takich dni no po prostu z bezchmurnym niebem, co zwykle tutaj, przynajmniej na Suwalszczyźnie, oznacza, że może przyjść taki wyż arktyczny, który czasami to tutaj 2 tygodnie potrafił być i wtedy mieliśmy na przykład minus 15 przez 2 tygodnie w marcu, no nie? Także też to pewnie dla pszczół nie jest łatwy okres, chociaż wtedy jak ktoś ma drewniane, jednościenne ule, to wtedy ten bilans energetyczny nie jest taki zły, ponieważ no, ścianki uli się bardzo nagrzewają i no, to pozwala pszczołom po prostu no, na przyswojenie jakiejś dawki energii. Natomiast jak ktoś ma ule w lesie i w cieniu, no to specjalnego efektu nie będzie. I też to zależy też od izolacji po prostu uli.
Ktoś nam... Natomiast kwiecień jest tu opisany ogólnie jako raczej chłodny, także i nie ma tu żadnych właśnie takich trygonów cieplnych w tym okresie. No więc być może to będzie jeszcze trudniejszy dla pszczelarzy i dla pszczół miesiąc. No zobaczymy. Także nie chcę tutaj czarnowictwa uprawiać, ale no może będzie... Trzeba się po prostu do tego przygotować. Tak bym powiedział. Maj też nie zapowiada się jakoś fantastycznie. Mam tutaj ochłodzenie w okresie od 20. Na początku miesiąca też nie wygląda to jakoś za ciekawie. Nie ma takich okresów, przynajmniej tutaj wyznaczonych okresów z jakąś fajną pogodą. Także też będziemy musieli walczyć prawdopodobnie w maju. Jeśli chodzi o hodowlę matek, to też to jest zawsze no, ogromne utrudnienie, jak ta pogoda niestety w maju jest jakaś chłodna, bo trzeba grzebać w ulach, a tu nie ma jak. Bo deszcz, bo 8 stopni, w nocy jakieś przymrozki, to niestety nie ułatwia pracy. Początek czerwca też nie zapowiada się jakoś za specjalnie, ale środek i końcówka wygląda na to, że będzie ok. Także ochłodzenie na początku czerwca tu jest. O, tutaj te czarne trójkąty. Także no taki wyzwanie dla pszczelarzy. Wyzwaniem będzie pogoda. <laughs> Także no zobaczymy. Nie chcę tak tutaj no, straszyć wszystkich, ale trzeba się przygotować na trudne warunki. Lipiec jest jakiś taki, bardzo tutaj jest wiele różnych impulsów, więc może być taki niejednoznaczny, może być różnie. No i tak to wygląda. Także tak samo w sierpniu, końcówka sierpnia zimna, ale środek taki. Co, Agatko?
Nic, no tak słucham, kiedy planować wakacje.
Kiedy planować wakacje? No to właśnie. Co my możemy, Agatko, planować? My jeździmy w październiku.
No.
A październik, no, Słoneczny, ale chłodny, tak to wygląda. Natomiast wrzesień chłodny, czyli musimy bardzo szybko się uporać z wszystkimi zabiegami, wcześnie nakarmić, bo końcówka września tutaj jest wyznaczona jako bardzo chłodna, także od 15 do 15 musimy po prostu te pszczoły nakarmić, wyleczyć i mieć już temat z głowy. Sierpień zapowiada się tak chyba raczej pozytywnie, natomiast ten lipiec może być dość deszczowy. Taka mieszana pogoda. Sporo deszczu. Sporo deszczu. Lipowego znowuż nie będzie. No, dla ogrodników może być, bo może być ten lipiec fajny. No i dobra, i tak to wygląda na ten moment. Zmienić tutaj o moich planach hodowlanych na ten rok. W poprzednim roku sprowadziłem trochę ciekawych pszczół Buckfast z różnych miejsc i w moim zamyśle było to, żeby tego litewskiego mojego Buckfasta troszeczkę jakby wzmocnić poprzez te matki właśnie jak te Buckfasty z Danii czy z Niemiec od różnych hodowców. Ja mam oddzielną pasiekę, gdzie są tylko pszczoły Buckfast. Tu przy domu są głównie krainki, także te krainki, jakby temat krainek mam już ogarnięty. No a w tym roku tak chciałem większy nacisk właśnie na te pszczoły Buckfast. Także zapraszam po matki, można już się zapisywać. W międzyczasie czytam właśnie tą książkę. No jest w pierwszym rozdziale mamy opis pewnych podstawowych pojęć, rozróżnienie hodowli od chowu i co często jest przez pszczelarzy mylone. No i także autorka jest taka dość zasadnicza w tej kwestii. Dobra. Także zachęcam do zakupu takiego kalendarza i spróbowania własnych sił w przewidywaniu pogody i oczywiście w kalendarzu też są wyznaczone dni, w których się opiekujemy pszczołami i na przykład jeżeli chcemy zwiększyć powiedzmy ilość miodu, no to robimy zabiegi w określonych momentach. Jeżeli chcemy na przykład bardzo pobudzić rodzinę do rozwoju, też są odpowiednie dni do tego. Także jeżeli ktoś ma taką pasiekę, w której może ogarnąć zabiegi w ciągu jednego dnia, no to warto.
To warto. Tu jest wszystko opisane, w jaki sposób właśnie korzystać z tego kalendarza, jak go interpretować. Bardzo polecam, bardzo polecam, bo to też fajnie organizuje pracę w pasiece, bo już wiemy, jakiego dnia co robić. <laughs> No dobrze, dziękuję. Jeszcze taka prośba, żebyście dali znak w komentarzach, czy film z poprzedniego roku i te moje przewidywania jakoś Wam się zgodziły albo nie zgodziły z tym, co tak naprawdę było z pogodą w tym roku pszczelarskim, bo ja zapowiadałem, że będzie fajna pogoda, która będzie sprzyjać zbiorom miodu generalnie. No, u mnie to się sprawdziło, bo bardzo fajne zbiory miodu były, ta pogoda sprzyjała, wystąpiła spać i to wszystko było bardzo no, takie korzystne dla pszczelarzy. Ten rok taki jest, no właśnie jakby ten początek tego przedwiośnie może być trudny, także no i ten styczeń ciepły, no, to nie jest korzystne zjawisko, także, ale mając to wszystko, mając jakby taką wiedzę, <laughs> w cudzysłowie, możemy się do tego w jakiś sposób przygotować. Także no proszę o komentarze po prostu i subskrypcję oraz jeżeli się spodobało, to łapka w górę. Pozdrawiam, Pasieka Krasnowo. Dziękuję bardzo, to wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam i życzę wszystkim świetnego roku w pszczelarstwie, sukcesów, beczek miodu, dużo pierzgi, fajnych, zdrowych pszczół. Pozdrawiam.
Ja trenuję od rana! No dobra, tak wyglądają w tej chwili buckfasty od Petera Steffena. Tak to wygląda. Pięknie.